Witam Was w kolejnych pogaduchach o jedzeniu. A o czym dzisiaj? A dzisiaj będzie o lodach. Historia bardzo, bardzo ciekawa. 5000 lat temu Chiny. Cesarzowi zachciało się deseru, czegoś zimnego. Na szczęście przebywali w jednym z pałacy, gdzie do gór było niedaleko. Całe tylko 3 dni w jedną stronę. Jakoś trzeba było cesarza udobruchać, posłańca kopnąć tam, gdzie trzeba, no i posłać. Dobrze, że procy nie użyli. No i posłaniec pobiegł, poleciał pędem, rozpędem. Uwinął się, no nawet szybko, słuchajcie, miał awizację za 6 dni, powrócił po 4, no rewelacja. Udało mu się dowieść lód z gór i śnieg. Specjalnie w czymś tam zawinęli, jak to Chińczycy. Patent zawsze znajdą. No i wpadł z tym do kuchni. I kucharze połączyli to z sokiem z owoców, ze zgniecionymi owocami. Powstał pierwszy sorbet. Fakt faktem, pierwsze wzmianki o lodach są w Chinach sprzed 5000 lat. A jak trafili do Europy? Prawdopodobnie przez Arabów, którzy mieli styczność z Chińczykami, do Sycylijczyków, którym odsprzedali ten przepis Arabowie Sycylijczykom. Ciekawe, w jaki sposób Sycylijczycy ich przekonali do oddania przepisu. Niektóre źródła podają również, że Marco Polo po swojej podróży do Chin przywiózł właśnie ową tajemnicę z powrotem do Europy. Grecy znowuż pozyskiwali śnieg z Olimpu, a Włosi z Etny i też mieszali je albo z miodem, albo z winem. To w Grecji. I też tworzyli takie desery lodowe, pierwsze, takie ala sorbety. Lodówek nie było, nie było gdzie zamrozić, więc trzeba było szybko zrobić i szybko zjeść, bo jak popłynęło, to był nie sorbet, a drink. Mleko dodawali już do tego Rzymianie, tworząc takie lekko mleczne lody, ale ojcem lodów takich aksamitnych, mlecznych jest Bernardo Buontalenti. Mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem, że nie przekręciłem. On to właśnie zmieszał mleko razem z ubitymi z cukrem żółtkami, czyli z koglem moglem. I zamroził. I w ten sposób powstał gładki, pyszny, pierwszy deser lodowy. Oczywiście były one podawane na dworach cesarskich i królewskich. Nie były dostępne szerszej rzeszy ludzi, a tym bardziej ludzi pochodzących z niższych sfer. Zresztą na stołach szlacheckich też pojawiły się Kilkanaście lub kilkadziesiąt lat później, w wieku XVII pojawiają się informacje na ziemiach polskich po powrocie naszych dyplomatów z Turcji. Skąd to przywieźli właśnie informacje o tak owym fantastycznym deserze. A pierwsze wzmianki na naszych ziemiach, pisane jako przepis na deser lodowy, pojawiają się na lody w ogóle, pojawiają się w książce pani Florentyny Niewiarowskiej i jest to rok 1880. A cała książka opiewa o nalewkach, konfiturach, likierach i konserwach z owoców, spirytusie i occie. Lody były deserem, który był serwowany tylko i wyłącznie w ekskluzywnych lokalach. Lecz jak wszystko, co jest ekskluzywne, z czasem trafiły do szerszej publiczności, że tak powiem. I mamy czasy międzywojenne naszej prześwietnej drugiej Rzeczypospolitej. I tak w mieście Lwowi, w Krakowie, w Warszawie i Poznaniu zaczęto sprzedawać lody pomiędzy dwoma wafelkami, lody śmietankowe. I tak trafiły one do właśnie szerszej publiczności. I to już poszło jak łańcuszek jakiś tam, któryś tam świętego. Jeden drugiemu przekazał i wszyscy wiedzieli, że są desery już lodowe dostępne ogólnie. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Przepisu nie podaję. A nie, dobra, podam Wam. A co tam? Mleko, cukier waniliowy, śmietanka 36% i zwykły cukier. Mleko, jedna szklanka powiedzmy, tak niewiele. Do gara i do tego cukier, wanilia i ekstrakt waniliowy. Niech to się razem pogotuje, czekamy aż wystygnie. Wystygło? Świetnie. To mieszamy to ze śmietanką 36%, leciutko to ubijamy i do zamrażary. I tak co 30-45 minut trzeba to dobrze wybełtać, żeby było bez kryształków lodu, żeby się rozbiły. Przekładamy to potem do pudełka z przykrywką i mamy gotowe lody. Słuchajcie, raz mi nie wyszły, dwa razy mi wyszły. Nie wiem dlaczego, pewnie coś nie dopatrzyłem. Tak naprawdę, słuchajcie, ten przepis jest bardzo skrótowy. Jeżeli chcecie zrobić lody, weźcie sobie na którąś stronę internetową, gdzie są krok po kroku jest przepis na lody. Ja jeszcze swojego przepisu nie mam zrobionego, nie będę Wam tutaj się wygłupiał. To jest skrótowy przepis. Jeżeli chcecie zrobić lody, zapraszam Was do internetu i tam sobie znajdźcie przepis. Jeżeli ja zrobię swoje lody, już takie naprawdę, to wtedy dostaniecie ten przepis któryś z pogaduch. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze wysłuchanie mojego gadania, mojej opowieści. Bardzo proszę o komentarz, o podniesienie łapki w górę lub jak się nie podobało, to łapkę w dół. To też dla mnie bardzo ważna informacja. Pozdrawiam i do następnego usłyszenia.